Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek, kanał Piotrek w Podróży. Jestem aktualnie w Wilczym Szańcu, gdzie jutro z załogą będziemy działać w temacie poszukiwań, ponieważ to jest moja druga pasja, poszukiwania. Pierwsza jest tutaj. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, co będziemy robić tutaj po moich działaniach, jakie dzisiaj wykonam i to, co zobaczycie na tym odcinku, to możecie zajrzeć do linku w opisie <clears throat> i sobie przeskoczyć na kanał, na którym naprawdę robimy straszne rzeczy. A dzisiaj odcinek będzie polegał na tym, że będzie kontynuacją poprzednich porównań moich dwuczęściowych, jakie kręciłem Chińczyk kontra Eber D cztery. No i dzisiaj chcę zrobić test spalania mojego Webasta, <clears throat> tego chińskiego oczywiście, do którego jest tyle przybitych wątpliwości i tutaj zobaczymy, czy naprawdę jest to kiepski sprzęt, czy też może jest przeciętny bądź dobry. No i sprawa wygląda tak, że mam tymczasowy zbiornik tutaj wstawiony. Na Orlenie dokupiłem <clears throat> bańkę pięciolitrową paliwa, ropy. Zaraz uzupełnię ten baniak do, tutaj do takiego miejsca przetłoczenia. Uruchomię piec na maksymalną temperaturę, która jest na termostacie do ustawienia, czyli trzydzieści pięć stopni. Nie wiem, czy ten termostat działa, czy nie, jak on działa i ile on stopni jest w stanie wygenerować tam, jak to skontrolować, skoordynować. Ale to nie wszystko, żeby nie było nudno podczas tej godziny. Zrobimy test grzania. Zrobimy test grzania. Jeden termometr analogowy zamieścimy w środku w busie. Drugi termometr zainstalujemy na zewnątrz, żeby zrobić sobie jakieś taką porównanie, o ile stopni, w jakim czasie nam podskoczy temperatura w busie względem zewnętrznej temperatury. Także myślę, że to są też cenne informacje dla nas wszystkich. No, będziemy weryfikować transportera T trzy, także tutaj wymiary każdy sobie może zobrazować, ile on, ile on tutaj ma tej przestrzeni w środku. E, także no co, słuchajcie, ja zmieniam kurtkę, bo ropa jest naprawdę tragiczna, jak się nią człowiek obleje. No niestety, ale większość ciuszków moich, jak dostały ropę, to poszły do, do wyrzucenia, dlatego zakładam stary polar, zdejmuję kurtkę, zalewam ropę e, do pełna, no i zaczynamy test.
Znaczy, druga była, nie?
Tutaj widać, ile jest tego paliwa, także myślę, że możemy startować z ogrzewaniem, a później uzupełnimy i zobaczymy, o ile nam, ile nam tego paliwa wejdzie do tego poziomu. Opsa! No dobra, jak widzieliście, paliwo zostało uzupełnione, znajduje się już we wnętrzu busa. Patrzę na zegar i co tu widzę? dziesięć stopni temperatura otoczenia, czy prawda?
Prawda. Tak? Tak. Mam takie z Julii za pięć zeta yy, termometry. Temperaturę w środku ustawiłem, że ma grzać piec do trzydziestu pięciu stopni. Mamy dwanaście przecinek jeden wolta, czyli jak zgaszę światło dwanaście przecinek dwa. Znikoma ilość prądu pobierana przez oświetlenie. Dobra, co mamy jeszcze? Ciekawostka, sześćdziesiąt trzy przecinek dziewięć metra nad poziomem morza, zero błędów. Jest dziewiętnasta trzydzieści cztery dokładnie wybiła. Uruchamiam piec. Oktawian, włączony masz stoper?
Tak.
Dobra, będziemy patrzeć co ile, o ile nam się temperatura będzie podnosić później, nie? Leci stoper już u Ciebie?
Mhm.
Dobra. Piec uruchomiony. Czekamy, aż wystartuje.
A to jest ta dmuchawa ta rura.
Słuchajcie, tutaj mam jeszcze taki wynalazek. To jest czujnik dwutlenku węgla, tlenku węgla, jakichś tam różnych gazów. Ja muszę sprawdzić, kupiłem to w Julii za osiemdziesiąt dziewięć zyla. Muszę zobaczyć, jak to w ogóle funkcjonuje, przeczytać instrukcję, jakby gdzie, jakie są normy i kiedy on reaguje i na co konkretnie. Bo przytykając go na chwilę do wydechu, zbliżając go do wydechu pracującego pieca, podskoczyła mi wartość do dwustu iluś. Raz czy dwa razy mrugnęła kontrolka alarm, ale nie zaczął piszczeć, więc... A powinien piszczeć tak. Czyli gwarantuję Wam, że przy takim pisku, nawet jak będziecie nabombieni po imprezie, to się obudzicie. No dobra, ja to zostawiam w samochodzie. Później sobie potestuję, poczytam. Piec już chodzi. Nawet jest w pełni rozgrzany, także wracamy tutaj za niespełna godzinę i weryfikujemy, co się wydarzyło z paliwem. trzydzieści dziewięć, czyli upłynęło piętnaście minut od uruchomienia pieca. piętnaście, bo było czterdzieści cztery. Do trzydzieści cztery do czterdziestu czterech to jest dziesięć, a do czterdziestu dziewięciu to jest piętnaście.
trzydzieści cztery były. Aha, okej. Dobra.
I teraz mamy ile stopni? sześć stopni mamy, sześć, sześć i pół stopnia na zewnątrz. A zobaczmy, ile jest w środku. <clears throat> Nic nie widać. Uchylimy. W środku na ten moment jest czternaście stopni. Idziemy do zewnętrznego termometra skontrolować, jaka tu jest temperatura w tej chwili. Mamy no sześć stopni. <clears throat> I sprawdzamy w środku. szesnaście, szesnaście stopni, ale już czuć wyraźnie ciepło bije ze środka.
Upłynęło właśnie trzydzieści pięć, tak? trzydzieści pięć minut. Kontrolnie temperatura na zewnątrz się utrzymuje sześć stopni. <clears throat> Tutaj warto zaznaczyć, że jednak termometr leży na blacie. A na tym blacie on jest zimny, ten blat, więc... O, ale cieplutko bije. Na termometrze mamy osiemnaście stopni. osiemnaście stopni, czyli już praktycznie można by przyjąć, że zaczyna się temperatura pokojowa. Także zobaczymy, czy jest trzydzieści pięć minut. To jeszcze, jeszcze dziesięć minut testów i zobaczymy, czy dobijemy do dwudziestu stopni. Teraz mamy pół godziny, tak? Upłynęło.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć minut upłynęło. No to słuchajcie, no generalnie po dwudziestu minutach było widać już po wskazaniu, że spokojnie można sobie mieszkać, siedzieć i zdjąć bluzę, bo naprawdę jest w środku ciepło. Zobaczymy, co się wydarzy za te ostatnie dziewięć już minut i wtedy tylko pomiar po jeszcze tam, nie wiem, z pół godziny zostało, żeby pomierzyć ilość paliwa i będziemy wiedzieć już wszystko. No i dobra, jeszcze raz kontrolnie sprawdzamy temperaturę na zewnątrz, żeby nie było. sześć stopni, nic się nie zmienia. Potrzymasz, Daniel?
Tak.
Gazety, czapajkę. Cyk. Słuchajcie, dwadzieścia stopni jest. dwadzieścia stopni mamy, ale ładnie nahajcowane. Czyli mamy dwadzieścia stopni nagrzane w ile? Teraz było ile? dziewiętnaście, tak? Wtedy było dwadzieścia pięć, a teraz trzydzieści, trzydzieści pięć minut było wtedy.
Tak, i teraz mam czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć minut. czterdzieści pięć minut, mamy dwadzieścia stopni w busie. Myślę, że odczuwalna temperatura jest wyższa. No bo jednak ten termometr, już nie będziemy się tak tutaj w aptekarstwo bawić. Coś tam ciągnie jednak od tego blatu. Także delikatnie go może to ochładza, tym bardziej od okna. Do tego też ja otwieram to okno, zamykam. Eee, no, jeżeli chodzi o e, jakby maty, o te, te wygłuszające i utrzymujące temperaturę, czyli uszczelnienie busa takie, no to jest zrobione na, na truje, na truje myślę. Także tutaj ja się jakoś specjalnie nie, nie cackałem z tym, żeby on był wszędzie po, po, poizolowany. <clears throat> E, także no możecie sobie już tutaj odpowiedzieć sami na pytanie, jak daje radę ten piec. Pozostaje nam tylko jeszcze później pomiar e, zużycie paliwa. No dobra. O, słyszycie ten piękny dźwięk?
Coś tam miałem.
To znaczy, że upłynęły nam, upłynęła nam godzina, tak?
Tak.
Trzymaj. A widzisz, mówiłem, dlaczego nie jedną ręką. Teraz zobaczymy, ile tego paliwa nam uciekło. To może najpierw otworzymy.
Było potąd. Do tego miejsca. Teraz zobaczymy. Ja przyniosę strzykawkę i będziemy dolewać. No i dobra, odkręcamy nasz zbiornik tutaj, odbezpieczamy, jakże profesjonalnie wykonany. Teraz kanisterka sobie zaciągniemy. Strzykawka ma pomiarkę do stu mililitrów, więc będziemy zaciągać sto najpierw. Yy... Oktawian, możesz mi tak przechylać to? Tak, o tak, żeby pod kątem stało.
No, mamy setkę.
Mamy setkę. Dolewamy. I sprawdzamy, ile wejdzie. Ale ciężko idzie. Co tak ciężko idzie? Ten tłoczek. Obkurczyła się strzykawka chyba z zimna. Dobra, mamy setę. Cały czas piec chodzi na najwyższych obrotach. Jest druga?
Tak.
Jest druga setka. Zalewamy. dwieście.
Jest.
Jest?
Mhm.
Teraz. Czyli trzysta. Teraz zobaczymy, ile z tego wejdzie. I niewiele nam już zostało, bo do tego przetłoczenia musimy nalać. Jest? Jest seta?
Jest.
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 Jest to.
Dobra, czyli mamy już trzysta, tak? Zalane.
Mamy trzysta.
Dobra. To by było na tyle. Czyli weszło nam ile? trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli trzydzieści pięć, trzysta trzydzieści pięć mililitrów nam zjarało w godzinę. Chińskie webasto pięć kilowatów, na najwyższych obrotach non-stop pracujące. Także uważam, że to jest wynik bardzo dobry, bo producent podaje, że spala od zero przecinek dwa do pół litra, a on hajcuje nam na maksie, także jest to naprawdę zadowalający wynik. Mam nadzieję, że Wam to pomoże. A jeżeli są jacyś chętni, którzy mają osiem K W albo dwa K W i są gdzieś z okolic tutaj Trójmiasta albo z województwa pomorskiego, dajcie znać, przyjadę, zrobimy sobie testy pięć K W kontra osiem czy dwa K W, zobaczymy, jakie są różnice w realu. No bo wiadomo, co tam producent pisze, to możemy przymknąć na to oko. Testy nie są, nie są trudne, a dosyć jakby satysfakcjonujące, także no cóż, dobra, słuchajcie, dzięki wielkie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.